Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom!
Nie złamie wojny żadna klęska, nie stworzy śmiały żaden trud. Pójdziemy razem do zwycięstwa, gdy ramię w ramię stanie lud. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew. Po Wiśle Wola i Mokotów, ulica każda, każdy dom. I padnie pierwszy strzał, bądź gotów, jak w ręku Boga złoty grom. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew. Odbiły dłuta błota kierni, stolicą synów swoich sław, że stoi wraz przy tobie wierni, na straży twych żelaznych bram. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, Poniesie wrogom gniew, poległym chwała, wolność czyny. Niech płynie w niebo dumny śpiew.
Szanowni Państwo, spotykamy się tradycyjnie pierwszego sierpnia na Kopcu Powstania Warszawskiego przy pomniku znaki, Znaku Polski Walczącej, aby uczcić sześćdziesiątą dziewiątą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. Do miejsca uroczystości zbliża się sztafeta pokoleń. Sztafetę pokoleń tworzą przedstawiciele harcerzy, Straży Miejskiej i wojska.
Jest takie porzekadło, nie ma skutków bez przyczyny. Skutkiem jest ten kopiec, a przyczyną Powstanie Warszawskie. Przecież w tej chwili tak pięknie wyglądający ten obiekt, nazwę go tak, ten kopiec z tymi już zarosłymi drzewami, przed kilkudziesięciu laty stanowił górę gruzów sprowadzonych z całego miasta. Gruzów.
Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Honor i ojczyzna!
Albo skok. Hej, kto Polak na bagnety, żyj swobodą Polsko, żyj. Takim hasłem swej podniety, trąba nasza wrogom drzwi, trąba nasza wrogom drzwi.
Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Honor i ojczyzna! Bóg, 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 honor i ojczyzna! Bohaterom! Cześć i chwała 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 bohaterom!
My żyjemy, to nam obca przemóc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączymy się z narodem.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski,
za twoim przewodem złączymy się z narodem. Będzie Polakami, dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Pójdziemy, a ty jeszcze będziesz palił. Jak jeszcze
Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom!